Zieloni Koźminek na inaugurację rundy wiosennej kaliskiej okręgówki przegrali z Polonią Kępno jeden do dwóch. W przerwie zimowej drużynę objął trener Damian Baras i po nieudanej jesieni dla tego zespołu w kibicach i samych piłkarzach odżyła nadzieja na utrzymanie w szeregach okręgówki.
Trudno mi powiedzieć, jaki to jest zespół. No dzisiaj zagraliśmy ambitnie, dzisiaj nie graliśmy pięknego futbolu i myślę, że, że taki, takiej pięknej piłki nie będziemy grać w, w tej rundzie. Na pewno będziemy ambitnie gdzieś tam próbować y, robić punkty. My nie zakładaliśmy, y, że dzisiaj w tym meczu z Polonią Kępno wygramy to spotkanie, ale chcieliśmy udowodnić, że, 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 że ta grupa, która się zebrała, solidnie trenuje i ambitnie podchodzi do treningów i, i później do meczów. Także no, będziemy przede wszystkim liczyć na to, żeby w kolejnych meczach robić punkty z tymi zespołami, które są w naszym zasięgu, tak?
Damian Baras to jest jedyny nowy nabytek Zielonych Koźminek, czy przyszli jacyś piłkarze?
Znaczy jest Adrian Rębiszewski, to jest junior, który jest tu z Koźminka, wychowa- wychowywał się w K K S-ie Kalisz. Później Dąbrowski też z Kalisza chłopak. I reszta, ci, którzy są w drużynie, to są chłopacy, którzy gdzieś mieli przerwę i wrócili do treningów, tak, tu z Koźminka.
Po takich, można powiedzieć, tłustych latach Zielonych Koźminek ostatnich przyszedł słabszy sezon, ta, zwłaszcza ta jesienna runda obecnego sezonu. Czy w Zielonych Koźminek na nowo odrodzi się duch takiej sportowej rywalizacji, złości na tą okręgówkę?
No ja myślę, że dzisiaj to pokazaliśmy już, że, że chcemy się utrzymać, bo no, zagraliśmy dobre spotkanie, bardzo ambitnie i to jest chyba najważniejsze. Mówię, jest grupa dwudziestu chłopaków, która chce się zbierać, chce regularnie gdzieś tam występować, trenować i będziemy robić wszystko, żeby okręgówkę, ligę okręgową tutaj w Koźminku trzymać.
Utrzymacie?
Trudno mi powiedzieć. No, myślę, że z takim zaangażowaniem jak dzisiaj, jak zagramy całą rundę, to zbieramy sporo punktów.
Drużyny, które będą walczyć o utrzymanie zimą, solidnie się wzmacniały. Nikt nie chce spaść do A-klasy.
Tak, no zobaczymy, co przyniesie liga, tak?
A kto będzie mistrzem?
Trudno powiedzieć, ja nie znam tutaj zespołów w klasie okręgowej, także no myślę, że no Polonia ma chyba tutaj naj, naj, najbliższą drogę do tego, żeby tą ligę wygrać, chociaż wiem, że też, że Pogoń Nowe Skalmierzyce jest mocny, w, w zimą się tam solidnie wzmocnili, także trudno powiedzieć. Myślę, że między tym, te, tymi dwoma zespołami gdzieś tam ta walka o awans się rozegra, chociaż nie wiem, nie chcę tutaj typować.